Terry Jones i życie w średniowieczu. Minstrel.
There was once a minstrel, a happy-go-lucky fellow, wandering the country to sing at the courts of lords and kings.
Był sobie beztroski minstrel. Wędrował po kraju, śpiewając na dworach lordów i królów.
Everywhere he was welcomed with open arms.
Wszędzie przyjmowano go z otwartymi ramionami.
That is the end, that is the end, that is the end.
Tak się kończy moja opowieść.
Strumming his lute and spinning his tales of romance and derring-do, he'd charm the ladies and then move on.
Grając na lutni snuł opowieści o romansach i bohaterskich czynach. Czarował damy i wyruszał w dalszą drogę.
What a life. Yes, nice life.
Co za życie!
Except, of course, it wasn't like that at all.
Tak, ale oczywiście rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej.
Showbiz was just as fickle in the Middle Ages as it is today.
Show biznes był równie kapryśny jak dzisiaj.
The tastes of audiences just as likely to change.
Gusty publiczności zmieniały się, a w rozrywkę często ingerowała polityka.
And then, as now, behind the entertainment, there was often a political agenda. In fact, being a minstrel or a court poet was often downright dangerous, especially when performing in front of a hostile audience, or even worse, a hostile army, as in the case of the Norman minstrel Taillefer.
W istocie życie minstrela bywało bardzo niebezpieczne. Zwłaszcza kiedy występował przed wrogo nastawioną armią, jak normandzki minstrel Taillefer. Nazywam się Taillefer. Trudnię się śpiewem.
And if you want to know what a minstrel's for, here's how I got to start a war.
Życie mam niespokojne. Rozpętałem nawet wojnę.
It's a story of one of the greatest acts of bravado of all time.
To historia jednego z najgłupszych aktów brawury wszechczasów.
Well, one of the daftest acts of bravado, if you ask me.
Miał miejsce na tym polu.
And it took place in that field over there, 1066, Battle of Hastings.
W 1066 roku, podczas bitwy pod Hastings.
King Harold and his 7,000 English troops are packed behind their shield wall up on that ridge there, where Battle Abbey now stands.
Król Harold stoi ze swoją 7-tysięczną armią tam, gdzie znajduje się dziś opactwo.
Duke William and his Normans are lined up in equal numbers further down the slope over there.
Książę Wilhelm ze swoimi Normanami przyczaił się na tamtym zboczu.
It looks like the English have got the advantage.
Anglicy mają przewagę.
And for a moment, it seems as if the Normans have got last-minute nerves.
Normanowie są zdenerwowani.
Nobody wants to be the first to charge.
Nikt nie chce zaatakować pierwszy.
Then suddenly a figure rides out of the Norman lines.
Nagle jakaś postać wyłania się z normandzkich szeregów.
But it's not Duke William.
Nie jest to książę Wilhelm ani żaden żołnierz.
It's not even a soldier. It's the minstrel Taillefer.
To minstrel Taillefer.
And he starts riding straight to the English line, performing a juggling act with his sword and lance.
Zaczyna się zbliżać do Anglików, żonglując mieczem i lancą.
Well, the English stand there enjoying the show until Taillefer gets to the point where he hurls his spear at one of the English soldiers and kills him.
Anglicy podziwiają spektakl, aż wreszcie Taillefer zabija lancą jednego z ich żołnierzy.
And then all hell breaks loose.
Wtedy rozpętuje się piekło.
The French charge and the rest extremely well-known history.
Francuzi atakują, a całe wydarzenie przechodzi do historii.
Considering how well known the story of the Battle of Hastings is, it's surprising that Taillefer never seems to figure in it, not even in the Bayeux Tapestry.
To dziwne, że relacjonując bitwę pod Hastings, nikt nie wspomina o Tailleferze. Nie ma go nawet na tkaninie z Bayeux.
In fact, if it wasn't for one of the chronicles, we'd have never heard of Taillefer's bravery.
Gdyby nie jeden z kronikarzy, nigdy byśmy nie usłyszeli o jego odwadze.
Then I suppose the Norman knights whom the Bayeux Tapestry was supposed to be celebrating wouldn't want to be shown up by a mere minstrel.
Myślę, że normandzcy rycerze nie chcieliby się przyznać, że zawstydził ich zwykły minstrel.
But then what was a minstrel doing on the battlefield in the first place?
Ale skąd ten minstrel wziął się na polu bitwy?
Well, there was a lot more to being a minstrel than just playing music.
Rola minstrela nie ograniczała się do muzykowania.
The word minstrel actually means little servant, and they were low down in the social order.
Słowo minstrel oznacza małego służącego. Zajmował on niskie miejsce w hierarchii społecznej.
And in that rough and ready military culture of the 11th century, little distinction was made between those servants who could cook or do other chores and those who could write poetry or play musical instruments.
W XI wieku nie było wielkiej różnicy między służącym pracującym w kuchni, a tym, który pisał poezję albo grał na instrumentach muzycznych.
These were not particularly sophisticated courts.
Ówczesne dwory nie były zbyt wyrafinowane.
The warlords who ran them placed little value on fancy stuff like the arts and entertainments.
Wojownicy przywiązywali niewielką wagę do sztuki i rozrywki.
Their main interests evolved around the subtleties of fighting and killing each other.
Interesowali się głównie walką i zabijaniem.
So minstrels counted as little more than menials in the household, and the more talents they had, the better.
Minstrele znaczyli więc niewiele więcej niż zwykli służący. Ich atutem były liczne talenty.
One 13th century poem defines a true minstrel as one who can speak and rhyme well, is witty, know the story of Troy, balance apples on the point of knives, juggle, jump through hoops, play the citole, mandora, harp, fiddle, and psaltery.
W XIII-wiecznym poemacie minstrel jest opisany jako ktoś, kto potrafi układać rymy, jest dowcipny, zna historię Troi, potrafi żonglować, skakać przez obręcze i grać na licznych instrumentach.
He's further advised, for good measure, to learn the arts of imitating birds, putting performing asses and dogs through their paces, and, of course, of operating marionettes.
Ceniono też umiejętność naśladowania ptaków, tresowania osłów i psów oraz poruszania marionetkami.
It seems it was also an advantage if you were good at breakdancing.
Powinien także dobrze tańczyć.
Nothing's new.
Nic się nie zmienia.
These little servants, these minstrels, would be expected to perform lots of different roles.
Minstrele musieli grać różne role. Czasami pełnili funkcję stróżów nocnych i trąbili na alarm na wypadek pożaru albo napaści.
For example, they might be asked to act as night watchmen so they could sound the alarm in case of fire or attack. In fact, in 1306, a minstrel by the name of Richard raised the alarm at Windsor and prevented the castle from being burnt down.
W 1306 roku minstrel Richard nie dopuścił do spalenia zamku w Windsorze.
Pity there weren't a few minstrels around in 1992.
Szkoda, że w 1992 roku nie było tam żadnych minstreli.
Servants who could blow a trumpet would also have been vital amidst the cacophony of battle, to rally the troops or cheer them on.
Służący grający na trąbach pośród bitewnej kakofonii dodawali wojsku ducha.
Away from the battlefield, these same servants provided the entertainment, though with rather a restricted repertoire.
Z dala od pola bitwy dostarczali rozrywki, ale ich repertuar był ograniczony.
You see, the warriors and warlords of the 11th century weren't particularly interested in stories of teenage love or stories about how someone who, despite appalling handicaps, manages To become a concert pianist.
XI-wiecznych wojowników nie interesowały opowieści o młodzieńczej miłości i sukcesach odniesionych wbrew przeciwnościom losu.
What they wanted was stories about men like themselves killing other men, like the ones they killed that morning, preferably with lots of gory details and swaggering about.
Chcieli słuchać historii o mężczyznach zabijających się nawzajem, pełnych krwawych detali i przechwałek. Nazwano je chansons de geste, pieśniami o bohaterskich czynach.
These were called chansons de geste, or songs of great deeds.
Royan ferite nuna perabise, plus en abat que Dieu
The chanson on every minstrel's lips was this, the Song of Roland, a 4,000-line epic, and the Norman number one for nearly a century.
Najpopularniejsza przez całe stulecie była normandzka pieśń o Rolandzie licząca 4000 wersów.
Séméisme.
So that's kind of the Norman top of the pops, is it?
To wielki normandzki przebój?
Well, it's a sort of big ballad that you would have heard in the early 12th century.
Była to najpopularniejsza ballada na początku XII wieku.
It would have been very popular. It's the most popular of the chansons de geste.
I mean, any love element there?
Jest w niej wątek miłosny?
No, it's an environment where love had very little place.
Nie. W tym środowisku nie przywiązywano wagi do miłości.
A kind of boys' culture, is it?
Yeah, I think it's been referred to as the sort of buddy movie mentality where the lads get together, they do what they have to do, and if there's any women there, they're very peripheral.
Była to chłopięca kultura. Jak w kinie akcji opisywano męskie wyczyny, kobiety odgrywały w tym świecie marginalną rolę.
Quand
The only romance in the Song of Roland is when the hero, Charlemagne, declares his undying love and loyalty to his sword.
W najbardziej romantycznym fragmencie pieśni o Rolandzie Karol Wielki wyznaje dozgonną miłość do swojego miecza.
et Durandal come belle sanctisme, on l'aurait punta setsi adrelix.
It's a lovely song, and there's another 3,554 lines to go.
To piękna i bardzo długa pieśń.
They certainly knew how to get value out of their minstrels.
Minstrele musieli ciężko pracować.
So why do they stick minstrels up in the galleries like that?
Dlaczego umieszczano ich na galeriach?
Well, there are two reasons for it, really.
Po pierwsze ze względów akustycznych.
There was obviously an acoustical reason for it.
Dźwięk lepiej się niósł.
The sound would carry better. But there was also another reason.
Poza tym muzycy należeli do niższej kasty, więc arystokraci nie chcieli mieć z nimi bezpośredniego kontaktu.
In the court, you invite musicians in who are of a lower caste. You don't really want them to be hobnobbing with you, so you keep them away. So it's a sort of hierarchical and a spatial
To kwestia hierarchii.
All right, you keep them
removal of the lower
Trzymali ich na dystans.
at a distance like that, yeah.
caste. Yeah, absolutely.
Tak.
And presumably they could also sort of...
Był to też korzystny punkt obserwacyjny.
They were observing what's going on, I guess, the minstrels.
Oh, yes. What they forgot was that musicians have ears as well as fingers, and whilst they're playing, they can hear conversations that were going on.
Zapominano, że muzycy mają uszy i że grając mogli słuchać rozmów.
And it's no surprise that musicians often found themselves in a sort of secondary employment in the field of espionage.
Nic dziwnego, że często odgrywali przy okazji rolę szpiegów.
As well as acting as spies, minstrels were also expected to act as propagandists, supposedly recording the deeds of battle and then producing a sort of end-of-the-match report.
Występowali też jako propagandziści. Relacjonowali przebieg i rezultat bitew, pamiętając o tym, że ten, kto im płacił, musiał zostać zwycięzcą.
Of course, they'd better make damn sure whoever's paying them is chosen as man of the match. Medieval minstrels were the PR men of their day.
Średniowieczni minstrele byli ówczesnymi specjalistami od PR-u.
They'd embark on well-planned tours, reciting their poems to publicize the latest achievements of their bosses.
Wyruszali w trasy koncertowe, żeby rozgłaszać najnowsze osiągnięcia swoich szefów.
Simon de Montfort is mighty and strong.
Simon de Montfort jest potężny i silny, kocha dobro i nie znosi zła.
He loves to right and he wrong.
Of course, the minstrels didn't let the truth stand in the way of a good story any more than the spin doctors of today do.
Podobnie jak dziś, sugestywną opowieść ceniono bardziej niż prawdę.
Take this account. It's by a herald-come minstrel in the entourage of the Black Prince.
Minstrel z otoczenia Czarnego Księcia opowiada, jak bezlitośnie książę rozprawił się z całą hiszpańską flotą.
And it tells how the prince wiped the floor with the entire Spanish navy.
Bitwa była zażarta i bezwzględna, ale fortuna sprzyjała księciu. Dzięki jego odwadze i potędze wszyscy Hiszpanie zostali zabici.
But they weren't, and the victory was by no means as decisive as the minstrels claimed.
W rzeczywistości zwycięstwo nie było tak druzgocące, jak twierdzili minstrele.
On the continent, they weren't even sure that the English had won.
Nie ma nawet pewności, czy Anglicy zwyciężyli.
Facts? What facts?
Fakty? Jakie fakty?
The town of Beverley in East Yorkshire was a major centre for pilgrimage in the Middle Ages.
Miasto Beverley we wschodnim Yorkshire było w średniowieczu ważnym ośrodkiem pielgrzymek.
And minstrels would stand here on the steps of the north porch of the Minster as a sort of permanent welcoming committee for arriving tourists.
Minstrele stali tu, na schodach katedry, jako rodzaj komitetu powitalnego, czekając na przybywających turystów.
In fact, the whole town was crawling with minstrels.
W mieście roiło się od minstreli, więc ich wizerunki zdobią wnętrze katedry.
And when they decorated the inside of the Minster, they filled it with minstrels. The Beverley figures offer us a unique glimpse into the world of the medieval minstrel.
Rzeźby z Beverley pokazują nam unikatowy obraz świata średniowiecznego minstrela.
Here we come face to face with musicians whose humble lives went otherwise unrecorded.
Stajemy twarzą w twarz z muzykami, których skromne życie nie zostało nigdzie opisane.
These figures provide us with a veritable encyclopedia of minstrelsy.
Te figury tworzą prawdziwą encyklopedię.
They show us what instruments minstrels played.
Widzimy, na jakich instrumentach muzycznych grali minstrele, jak się ubierali, a nawet co myśleli o nich niektórzy ludzie.
They show us how those instruments work. And they show us what minstrels wore and even what some people thought about minstrels. Players of wind instruments seem to have been regarded as rather vulgar, perhaps because the blowing distorted their features.
Muzyków grających na instrumentach dętych uważano za wulgarnych, bo dmuchając w nie wykrzywiali twarze.
The church itself had an ambivalent attitude to minstrels.
Kościół miał dwuznaczny stosunek do minstreli.
On one hand, there were the heavenly minstrels, angels who played celestial music.
Z jednej strony byli anielscy minstrele grający niebiańską muzykę, z drugiej zaś ci, którzy zachęcali do tańca i nieobyczajnych czynów, byli zatem sługami diabła.
But on the other, there were minstrels who encouraged dancing and ribaldry, therefore servants of the devil. While the English nobility was still getting their kicks out of stories about who killed who and how far their brains were spread around in the process, down in the south of France, a new kind of song was evolving.
Angielska arystokracja najbardziej lubiła krwawe opowieści o tym, kto kogo zabił. Tymczasem na południu Francji pojawił się nowy typ pieśni, subtelnych, wyrafinowanych i seksownych.
It was subtle, sophisticated, and sexy. The pioneer of this new style of poetry was not a professional musician.
Pionierem nowego stylu nie był zawodowy muzyk, lecz arystokrata, namiętny książę Wilhelm IX Akwitański.
He was an aristocrat, the gloriously randy Duke William IX of Aquitaine, and his palace was here in Poitiers.
Jego pałac znajdował się w Poitiers.
If not the most rampant French nobleman, Duke William was certainly the most upfront about it.
Nie był może najbardziej rozwiązłym francuskim arystokratą, ale z pewnością najbardziej szczerym.
He talked of opening an abbey for prostitutes near his castle, and confessed that he pursued women with but one objective in mind.
Zamierzał wpuścić prostytutki do pobliskiego opactwa i przyznawał, że kobiety interesują go wyłącznie z jednego powodu.
I end up with my hand up a cloak.
Włożyłem jej rękę pod pelerynę.
He was the first of a new breed of court entertainers, aristocratic and educated, the troubadours.
Przeszedł do historii jako pierwszy wykształcony i arystokratyczny trubadur.
And by the 12th century, the court here at Poitiers was the most important cultural centre in France.
W XII wieku dwór w Poitiers był najważniejszym ośrodkiem kulturalnym we Francji.
It was here that Duke William changed forever the story of the minstrel.
Książę Wilhelm na zawsze zmienił historię minstreli.
He invented a new kind of poetry that ranged about his favorite subjects, love and sex.
Stworzył nowy typ poezji poruszającej jego ulubione tematy – miłość i seks.
His style was irreverent, witty, and made fun of everything, including himself.
Był dowcipnym prześmiewcą i kpił ze wszystkiego. Także z siebie.
I made these verses just for fun, not for myself, nor anyone, nor of great deeds that knights have done,
Napisałem kilka wierszy dla zabawy, dla własnej przyjemności. Nie opisują one bohaterskich czynów ani prawdziwej miłości.
nor of lovers true. I made them riding in the sun on my horse, here too.
Ułożyłem je galopując w słońcu na moim wiernym wierzchowcu.
The troubadours revolutionized the way people thought about the sexes.
Trubadurzy zrewolucjonizowali powszechne wyobrażenie o płciach.
They accorded women superiority over men, and they made love a suitable subject for fiction.
Kobiety były w ich oczach istotami wyższymi, a miłość stała się atrakcyjnym tematem.
Up to this time, it had been punishable by death to address a love song to a married woman.
Do tego czasu dedykowanie mężatce pieśni miłosnej uważano za równoznaczne z rzuceniem na nią uroku.
It was regarded as the equivalent of casting a spell on her. But the most revolutionary thing about the troubadours was that they did all this in the everyday language of the man in the street.
Ale najbardziej rewolucyjny był fakt, że trubadurzy posługiwali się potocznym językiem.
And it just so happened that the troubadours lived in the region of France where instead of oui for yes, they said oc.
Mieszkali oni we francuskim regionie znanym jako Languedocja, gdzie słowo tak brzmiało ok.
It was known as the land of the oc, the Pays d'Oc, and the language spoken was Occitan.
Posługiwali się językiem oksytańskim.
The French rap artists, Les Fabulous Troubadours, inspired by these medieval poets, are spearheading a revival in Occitan poetry.
Francuscy raperzy Le Fabuleux Troubadours, zainspirowani twórczością średniowiecznych poetów, zainicjowali renesans oksytańskiej poezji.
So, Claude, what was so important about the fact they were doing this in Occitan?
Jakie znaczenie ma fakt, że trubadurzy tworzyli w języku oksytańskim?
For the troubadours, all the literature is in Latin, understood only by the aristocratic people.
Zanim się pojawili, literatura była dostępna tylko dla arystokracji.
But when they sing and write in Occitan, everybody can understand.
Ale kiedy trubadurzy śpiewali po oksytańsku, wszyscy ich rozumieli, bo był to język zwykłych ludzi.
They make poetry in a common language of the people.
The language people speak in the street.
Język ulicy.
Yes.
Tak.
The troubadours used the language of the man in the street for dazzlingly sophisticated intellectual games, like this verbal jousting match in which the two poets try to outwit each other with their rhymes and verbal dexterity.
Trubadurzy wykorzystywali język ulicy do wyrafinowanych zabaw intelektualnych, jak na przykład turnieje słowne, podczas których poeci układali rymy i konkurowali w zręczności słownej.
The sophistication of the writing is very important.
Wyszukana poezja i muzyka to charakterystyczne cechy tego okresu.
And the sophistication of the music also is very important for this period.
And did this poetry have an influence on Europe?
Wywarły wpływ na poezję europejską?
This poetry has a big impact in Europe because it's the first time they sing make love not war, make music not war, make tournament of poetry not war.
Duży wpływ. Po raz pierwszy tworzono pod hasłem „Uprawiajcie miłość, nie wojnę”, a turnieje poetyckie zastąpiły turnieje rycerskie.
In Middle Age, Occitan is a sign of sophistication.
W średniowieczu poezja oksytańska była symbolem wyrafinowania.
Merci beaucoup. Merci vraiment beaucoup.
Dziękujemy bardzo.
The sophisticated culture of the troubadours and the fashion for writing and composing poetry in the native language spread across the courts of Europe.
Wyszukana kultura trubadurów i moda na pisanie w języku ojczystym rozpowszechniły się na europejskich dworach.
The whole nature of court entertainment was revolutionized.
Zrewolucjonizowało to naturę rozrywki dworskiej.
Kings and princes now saw that their realm was no longer defined by simple geographical boundaries, but that they also ruled over an intellectual territory, the territory of literature and song.
Królowie i książęta zrozumieli, że ich królestwa nie mieszczą się wyłącznie w granicach geograficznych, lecz obejmują także intelektualne terytorium literatury i pieśni.
And a new breed of court poet began to replace the old rough-and-ready minstrel.
A nowy typ poetów dworskich zaczął zastępować dawnych, niewyszukanych minstreli.
The new court poets were decidedly sniffy about the old minstrels.
Nowi poeci wyrażali się o minstrelach z lekceważeniem.
In France, for example, Eustace Deschamps said, "The artificial music of the minstrel can be learned by le plus rude homme du monde, by the most uncouth man in the world."
We Francji Eustache Deschamps powiedział: sztucznej muzyki minstreli może się nauczyć największy prostak na świecie. Podobnie stało się w połowie XX wieku.
In a way, the situation was a bit like the mid-20th century, when the music hall comedians with their repertoire of hand-me-down material found themselves displaced by the university-educated satirists of the television age, coming up with something fresh every week.
Tradycyjnych komików zastąpili wykształceni satyrycy ery telewizyjnej, przedstawiający co tydzień nowy materiał.
The English court finally caught up with the rest of Europe during the reign of Richard II, and the star of Richard's court was the greatest of medieval English poets, Geoffrey Chaucer.
Angielski dwór dogonił wreszcie resztę Europy podczas panowania Ryszarda II. Gwiazdą jego dworu był największy średniowieczny poeta angielski Geoffrey Chaucer.
Chaucer helped to put Richard's court on a par with the great sophisticated courts of France and Italy.
Dzięki niemu dwór Ryszarda nie ustępował wyrafinowanym dworom francuskim i włoskim.
In one of his poems, he describes how a goddess commands him to finish his book and then give it to Richard's Queen Anne.
W jednym ze swoich poematów opisuje, jak bogini rozkazuje mu skończyć książkę i podarować ją królowej Annie.
Go now thy way, and when this book is made, give it the Queen on my behalf at Eltham or at Sheen.
Ruszaj w drogę, a gdy skończysz tę książkę, podaruj ją w moim imieniu królowej w pałacu Eltham albo Sheen.
Eltham was one of the King and Queen's favourite palaces, and Chaucer actually supervised the rebuilding of it in the 1390s to make it a fit venue for Richard's fashion-conscious court.
Eltham był jednym z ulubionych pałaców króla i królowej, a Chaucer nadzorował jego odbudowę, aby uczynić go godnym modnego królewskiego dworu.
Ironically, it has itself become a victim of fashion, having had an Art Deco makeover at the start of the last century.
Jak na ironię, pałac padł ofiarą mody, kiedy urządzono go w stylu Art Deco na początku ubiegłego wieku.
Only one room gives any idea of its medieval past.
Tylko jedna sala daje wyobrażenie o jego średniowiecznej przeszłości.
The Great Hall here at Eltham dates from the 1470s.
Wielka jadalnia pochodzi z lat 70.
Richard II's hall would have been smaller.
XV wieku. Za czasów Ryszarda II była zapewne mniejsza, ale w tym miejscu Geoffrey Chaucer po raz pierwszy czytał wiele ze swoich sławnych poematów królowi i jego świcie.
But nonetheless, it must have been here, on this very spot, Geoffrey Chaucer would have read out for the first time many of his famous poems to the king and his court, just as he is in this 15th century painting.
Tak jak na tym XV-wiecznym obrazie.
To be present when poets like this read out from their latest work must have been a hugely exciting experience, a sort of medieval equivalent of attending a movie premiere.
Uczestniczenie w publicznym czytaniu wierszy musiało być średniowiecznym ekwiwalentem premiery filmowej. Minstrele odkryli, że nie są już modni.
The old-style minstrels began to find they were no longer fashionable.
Musieli więc wyruszyć w drogę, wędrując po kraju w poszukiwaniu publiczności.
They had to go down market. They did indeed become wandering musicians, traipsing around the land in search of an audience.
Zarabiali na życie na jarmarkach i na rogach ulic, wszędzie tam, gdzie gromadziły się tłumy.
Eking out a living in fairs and at street corners, wherever they could find a crowd.
Dzięki temu nie musieli już być propagandzistami bogatych mecenasów. Wręcz przeciwnie.
The upside was that they no longer had to fill the role of propagandists for rich patrons. In fact, quite the reverse. The unemployed minstrels could easily turn into sort of medieval Billy Braggs, sort of popular political agitators.
Bezrobotni minstrele często stawali się popularnymi agitatorami politycznymi. Słyszałem, jak ludzie lamentują, że są uciskani w pracy.
Do you remember that hit song from 1315 with that catchy title, The Evils of Taxation?
Pamiętacie przebój z 1315 roku o złowrogich podatkach?
You know, it was written after the Great Famine.
Powstał po klęsce głodu.
And the writer complains that he's been taxed 10 times over, so he has to sell his seed corn, and he's going to end up a beggar.
Autor narzeka, że dziesięciokrotnie podniesiono mu podatek i że zostanie żebrakiem. Nie mogę już znieść swojego bólu. Co czwartego pensa muszę oddawać królowi. Dobre lata minęły. Nikt nie chce słuchać opowieści ani śpiewu.
Well, I suppose when money's tight, no one's going to waste it on minstrels.
Kiedy brakuje pieniędzy, nikt nie trwoni ich na minstreli.
The power of minstrels to spread dissent was something that couldn't be ignored.
Ich zdolności do siania niezgody nie można było lekceważyć.
In Wales, for example, during the rebellion of Owen Glendower, minstrels were banned throughout the Principality.
W Walii podczas rebelii Owena Glendołera minstreli wydalono z księstwa.
But even for the court poets, life could be precarious, as Chaucer may have found out to his cost.
Ale życie dworskich poetów też bywało niepewne. Chaucer doświadczył tego na własnej skórze. W intelektualnej atmosferze panującej na dworze Ryszarda swobodnie kwitła satyra.
Richard's court seems to have encouraged a relaxed, easygoing intellectual atmosphere in which satire and lampoon were allowed to flourish. Chaucer took advantage to satirize the way the church had become commercialized in the 14th century, and it could be quite vicious satire.
Chaucer wyśmiał komercjalizację kościoła w XIV wieku. Jego satyra była bardzo złośliwa.
Try this for size.
Posłuchajcie.
An angel takes a friar down to hell,
Anioł zabiera zakonnika do piekła.
and the friar looks round and says, "Can't see any friars around here.
Zakonnik rozgląda się i mówi: nie widzę żadnych zakonników, pewnie wszyscy są w niebie.
Does that mean we all go to heaven?" The angel says, afraid not.
Anioł odpowiada: niestety nie.
Plenty of friars round here. And he takes the friar to Satan and accosts Satan.
Podchodzi do szatana i mówi:
Hold up thy tail, thou Satanass, said he.
podnieś ogon i pokaż, gdzie znajduje się gniazdo zakonników.
Show forth thine arse, and let the friar see where is the nest of friars in this place.
And ere that half a furlong way of space, right so as bees come swarming from the hive, out of the devil's arse began to drive 20,000 friars in a rout, and throughout hell they swarmed all about.
Jak pszczoły z ula z diabelskiego tyłka wylatuje 20 000 zakonników. Latają po całym piekle i w pośpiechu wracają do diabelskiego tyłka.
Came again as fast as they may gone, and in his arse they crept in every John. Chaucer may have felt safe writing this outrageous satire of the church in Richard II's court in the 1390s.
Chaucer uważał, że napisanie takiej satyry na dworze Ryszarda II pod koniec XIV wieku było zupełnie bezpieczne.
But within a few years, that court was to be violently overthrown and Richard murdered.
Ale po zamordowaniu Ryszarda sytuacja polityczna zmieniła się dramatycznie.
The whole political scene changed dramatically, and Chaucer was caught right in the middle of it.
Chaucer znalazł się w pułapce.
Richard was ousted by his cousin Henry IV, who colluded with the exiled Archbishop of Canterbury, Thomas Arundel, to seize the throne.
Ryszard został zmuszony do abdykacji przez swojego kuzyna Henryka IV, który wszedł w zmowę z arcybiskupem Canterbury, żeby przejąć tron.
A religious crackdown ensued, with Arundel threatening to burn those who criticized the church, especially those who did so in plain English that any Tom, Dick or Harriet could understand.
Arcybiskup zagroził, że spali na stosie wszystkich, którzy krytykują Kościół, zwłaszcza jeśli posługują się językiem zrozumiałym dla wszystkich. Chaucer znalazł się w kłopotliwej sytuacji.
Chaucer must have felt he'd been caught with his pants down.
Nagle jego beztroska satyra została obłożona polityczną anatemą.
Suddenly his carefree vernacular satire was political anathema. And this is where we come to one of the great unnoticed mysteries of history.
W tym miejscu pojawia się jedna z wielkich tajemnic historii.
Chaucer, the father of English literature, disappears without trace around the time that Archbishop Arundel is trying to limit the use of English in literature.
Chaucer, ojciec literatury angielskiej, znika bez śladu w czasach, kiedy arcybiskup Arundel starał się ograniczyć zasięg literatury angielskiej.
Chaucer, of course, was one of the most famous men in the kingdom, and yet there's no record of his death.
Chaucer był jednym z najsławniejszych ludzi w królestwie. A mimo to nie znamy okoliczności jego śmierci, nie wiemy nawet, kiedy umarł.
He doesn't leave a will. We don't even know when he died. All we have to go on is this now illegible inscription on this tomb that was put up over a century and a half after he disappeared, and that, as far as we know, never even contained his body.
Pozostał po nim tylko nieczytelny napis na grobowcu wystawionym 150 lat po jego zaginięciu, w którym, o ile nam wiadomo, nie spoczywa nawet jego ciało.
Isn't it odd that such an important man should disappeared so completely?
Czy to nie dziwne, że tak ważny człowiek zaginął bez śladu?
Could it be that he was deliberately disappeared?
Być może zaginięto go celowo.
Of course, he could have just fallen off a ladder.
Oczywiście mógł spaść z drabiny.
We don't know. But the happy-go-lucky medieval entertainers of our imaginations don't seem to have been so happy-go-lucky after all.
Ale zdaje się, że niefrasobliwi średniowieczni artyści z naszych wyobrażeń wcale nie byli tacy niefrasobliwi.
Literature had come a long way from the days of Taillefer to Chaucer.
Literatura przeszła długą drogę od czasów Taillefera do Chaucera, ale jedno się nie zmieniło.
But one thing hadn't changed. Whether you were a minstrel of the 11th century or a sophisticated court poet of the 14th, it could be a dangerous business.
Zarówno dla XI-wiecznego minstrela, jak i dla wyrafinowanego XIV-wiecznego poety dworskiego bywała niebezpiecznym zajęciem. Wersja polska dla BBC Worldwide Start International Polska. Tekst Joanna Fekecz. Czytał Andrzej Gajda.